Cztery kroki rozwiązywania konfliktów pomiędzy osobami, pomiędzy zespołami. Jak rozwiązywać konflikty, gdy występują one między nami, w grupie, w zespole, jak sobie z nimi radzić, jak im nie ulegać, no i jak nie być nadmiernie apodyktycznym, gdy one wystąpią. Popatrzmy na ten proces czterech kroków. Krok pierwszy. Na początek rozmowa w cztery oczy. Osoba, zespół odczuwający, że powstała sytuacja trudna, niezgodna z naszymi zasadami, inicjuje spotkanie. No i jeśli konflikt dwóch osób, dwóch stron udało się rozwiązać, sprawy nie ma. I kończymy szczęśliwie proces. Jeżeli natomiast okazało się, że konflikt trwa, jedna ze stron lub dwie stoją przy swoich stanowiskach i nie chcą nawiązać współpracy, nie chcą zmienić niczego, przystępujemy do kroku drugiego. Krok drugi to rozmowa. Rozmowa obu stron z moderatorem, tak aby zewnętrzna, niezależna osoba, uważana przez jedną i drugą stronę za obiektywną, mądrą, kompetentną, mogła wesprzeć proces, tak aby dotrzeć jak najszybciej do rozwiązania, jakim jest współpraca. Jeśli konflikt udało się rozwiązać doskonale, sprawy nie ma i kończymy szczęśliwie proces. Ale zdarza się czasem, że ani strony w kroku pierwszym nie są w stanie się ze sobą porozumieć, ani również moderator nie pomaga, osoba, która jest przez obie strony uznawana za kompetentną. Konflikt trwa. Co możemy robić dalej? Krok trzeci. Rozmowa obu stron z udziałem zespołu, z udziałem szefa. Ilość osób jest zależna od tego, na kogo jeszcze wpływa aktualny konflikt stron. Tak więc dwie strony rozmawiają ze sobą, jednocześnie udział bierze w tym spotkaniu inny zespół, grupa, zespoły, na które wpływ ma dany konflikt lub też i szef. W tej sytuacji widzimy, że mamy już większe grono. Rozmawiają ze sobą strony konfliktu, a także bierzemy władzę nad nami, czyli szefa po raz pierwszy, albo inne zespoły, czyli współpracowników.
Krok czwarty, jeśli nie udało się rozwiązać problemu. Jeśli udało się rozwiązać konflikt, to oczywiście krok trzeci wystarczy. Szef brał udział w rozmowie, przypatrywał się, nawiązywał do tego, czemu ma służyć rozwiązanie danego konfliktu. Chodzi o cele, które są nad nami nadrzędne. Idźmy dalej. Jeśli nie udało się rozwiązać tego konfliktu spokojnie na kroku trzecim. Krok czwarty to decyzją szefa lub decyzją zespołu ustalamy, co robimy dalej. Na przykład jedna lub dwie osoby zmieniają miejsce pracy, nie mogą ze sobą współpracować, co oddala nas od celów i w związku z tym prosimy, aby te osoby były pozbawione wpływu na środowisko, negatywnego wpływu, zatem opuszczają dane miejsce pracy, mogą przejść do innego miejsca, mogą pracować w rozdzieleniu. Zdarza się też, że kończą z nami współpracę. Tak się też może zdarzyć, że nie były w stanie porozumieć się same na kroku pierwszym, nie były w stanie skorzystać z pomocy moderatora, osoby zaufanej na kroku drugim. Ani szef nie pomógł, który nawiązywał do celów, do tego, po co jesteśmy powołani i działamy w firmie, ani nie był w stanie pomóc zespół zespołów, czyli inne działy, inne zespoły wpływające na które wpływa praca osób czy też zespołów w konflikcie. Nie udało się na kroku trzecim rozwiązać problemu, w związku z tym krok czwarty to już informacja dla stron konfliktu, co z nimi zrobimy. Albo że zmienią miejsce pracy, rozdzielamy je i dalej pracują, lecz osobno, na przykład na różnych zmianach, w różnych biurach, w różnych halach fabrycznych, lub że po prostu, ponieważ nie ma takiej możliwości, aby się ze sobą nie kontaktowały, aby nie współpracowały, aby nie były od siebie zależne, jeśli chodzi o ilość informacji, to rozstanie. Tą decyzję podejmujemy o nich, za nich. Dotyczy ona dokładnie tych osób, które są w konflikcie, no i jest ona ratunkiem dla reszty firmy, dla reszty działu, dla reszty zespołu, aby pracować w spokoju dalej.